Na spód dajemy surowy sos pomidorowy. Później robimy taką warstwę bakłażanów, które usmażyliśmy wcześniej na oleju, ponieważ są więcej smaczniejsze smażone. Zobaczcie, robimy taką warstwę. Później dodajemy jajko gotowane, sera żółtego i trochę parmezanu. Dajemy parmezan i znowu sos pomidorowy. Trochę, już nie tak dużo. Zobaczcie. I przekładamy następnymi warstwami. Zobaczcie. Dajemy następne warstwy bakłażanów. I tak na zmianę, w zależności ile robicie, na ile osób. Ja tutaj miałam mm, siedem osiem takich średnich bakłażanów. I tak na zmianę dajemy następne warstwy i znowu jajko, ser żółty, parmezan i życzę smacznego.